Dzień dobry, witam Was u Amatora w kuchni. Dzisiaj będzie bardzo fajny i prosty i pyszny przede wszystkim przepis. Co zrobię? Lazania pod beszamelem. No, rewelacja. Makaron, mięso mielone, sos beszamelowy, ser żółty i jedzenie takie. Już Wam pokazuję, czego użyjemy. Zapraszam. Składników, jak widzicie, jest od groma. Znaczy, no, tak wygląda tylko w sumie. Co tutaj mam? Mięso mielone, masło, mąka pszenna, ser żółty, czosnek, pieprz, gałka muszkatołowa, mleko, passata pomidorowa, olej, sól. No i tutaj mamy lasagna makaron, tak? To jak tutaj widzicie. I praktycznie z tych składników mamy wszystko i będziemy robić po kolei. Na początku oczywiście musimy przesmażyć mięso mielone z odrobiną oleju. No to co? Działamy. Gdzieś mi się tutaj zapodziała cebula. Oczywiście taką jedną wielką mam cebulę. Zacznę od pokrojenia cebuli w kostkę. Może być gruba, może być chuda. Jaka Wam pasuje. Proszę bardzo. Do rondla wlewam olej, tak aby mi tylko zakrył dno. Podsmażam cebulę delikatnie i za chwilę dodam mięso mielone. Wszystko razem będziemy podsmażać. Do lekko podsmażonej cebuli dodaję mięso mielone i teraz wszystko razem podsmażymy.
Od czasu do czasu mieszając. Całość doprawię czosnkiem, pieprzem. Wszystko pamiętajcie, skosztujecie. Każdy doprawi sobie według własnego gustu. I sól. To na razie tyle. Przemieszam, skosztuję i za chwilę dalsze losy mięsa mielonego. Słuchajcie, tutaj robię troszeczkę większą porcję tej lasagne, dlatego też ja podam Wam na takie w opisie filmu proporcje na około sześciu osób. Także będziecie mieli to wszystko w opisie podane, co i jak. Także moimi proporcjami za bardzo się nie, prze-, <laughs> nie przejmujcie. Ale pokazuję, jak to wszystko zrobić. I teraz, słuchajcie, mam pasatę pomidorową, więc z butelki naleję nie za dużo na razie, tak aby mięso po prostu miało smak też taki pomidorów. Możecie oczywiście pomidory wciepnąć do tego i razem wszystko podsmażyć. Jeszcze odrobina i sądzę, że w zupełności starczy. Większa połowa butelki. Butelka miała siedemset gram w moim przypadku. Tak, żeby po prostu mięso mielone nie pływało. Teraz beszamel. Zrobię z takich składników. Masło sto gramów mam. Natomiast tak jak powiedziałem, u Was może być to połowa. Masło roztapiam w tej chwili. Musimy roztopić masełko. Masło roztopione jest. Wsypuję sześć łyżek mąki pszennej.
I muszę to teraz zasmażyć. Ciekawy, czy mi wyjdzie. I teraz pomalutku, bardzo pomalutku wlewam mleko. I patrzę, co mi z tego wyjdzie, słuchajcie. Sos ma być taki aksamitny. Cały czas mieszam. Dobrze. Od razu doprawię pieprz, sól i gałka muszkatołowa. Nie za dużo. Zobaczymy, jaka jest konsystencja i smak. Gęstnieje. Dolewam mleka pomału. Tak na raty robię, słuchajcie. Pierwszy raz skosztuję. No, całkiem ciekawy smak. Pieprzu nie dam. No, troszeczkę soli jeszcze. I gałki. I to będzie w zupełności. No i beszamel gotowy. Jeszcze troszeczkę niech zgęstnieje. Udało się. Prawie litr mleka tu wlałem. Dobra, wszystko mam. Beszamel jest.
Mięso mielone jest. Ser żółty jest. I płaty lasagne są. Co robię teraz? Teraz to ja muszę sobie wyciągnąć łyżkę i odrobinę beszamelem posmarować. Tak jak widzicie moją formę, no niestety nie mam innej, ale mam takie coś jak ciasto. Sądzę, że starczy. Teraz na to układamy płaty lasagne. No więcej mi tu chyba nie wejdzie, wiecie. Kurde. Klocki. Klocki Lego jakieś. Tu by się przydały. O. No nie ma szans, żeby więcej weszło. Dobra, będziemy mieć w ten sposób. Cztery mi wyjdą tutaj na blachę. Teraz ser żółty. Mięso mielone. Polewamy beszamelem. Kolejna warstwa. Proszę bardzo. I tak, wszystko po kolei.
Proste, prawda? Tylko że jak widzicie, o, i tak po kolei, aż ile chcecie warstw. Ja chyba dam trzy albo cztery. Zobaczcie, tutaj ułożyłem trzy warstwy. Sądzę, że wystarczy. Kto będzie chciał i będzie miał ochotę na więcej, no to sobie po prostu weźmie kolejną. I ostatnie warstwy jest, są polane beszamelem i przykryte żółtym serem. I tak po kolei. I do piekarnika pięćdziesiąt minut, sto osiemdziesiąt stopni. Proszę bardzo, lasagna gotowa, przypieczona fajnie. No coś mój piec szwankuje niestety, muszę chyba wymienić na nowy. Zaraz wyłożę na talerz i zobaczymy, jak to wygląda. Mniej, około czterdzieści minut robiłem i musiałem cyrkulować z tym powietrzem, z tym moim piecem, bo no coś złego się z nim dzieje po prostu. Proszę bardzo, wyjęte. Przedstawia się apetycznie. No, no to co? Smacznego! Nie będę wam robił smaków, tylko zjedzcie sami i zróbcie. Pozdrawiam serdecznie, Amator w kuchni. Lazania pod beszamelem.